Okej, to lecimy z Bedwarsami. Ja zacząłem nagrywać odcinek, także siemanko, siemanko, tutaj nasza ekipka Bedwarsowa, Bisiek, Nondoran, Mishimi. Oh yeah.
Siema.
Siemaneczko.
No cześć.
<laughs> Dobra, czyli ja na mieczora, tak?
Ale to było szybkie.
Dobra. A co, kurde, szybko.
Pod diaksy się budujemy. Najlepiej z dwóch stron.
<laughs>
Dobra. Okej, na żelazny mieczyk.
No, w sumie może. Zapomniałem, że to nie są te Bedwarsy.
Mhm.
Ja tak wolę Heim na high, więc
Dobra, na 2 czy na 1?
co na 2 czy na 1?
Mieczyk.
Ulala.
Na 1.
Mam dwa diamenty.
Dobra, dobra.
Dobra. Przydałoby się łóżko chociaż trochę.
Mhm.
Mam dwa emeraldy.
Najlepiej drewno.
Dobra. Okej, mam mieczyk.
Okej, nice.
<laughs> Ktoś się budował i spadł.
No i prawidłowo, słuchaj.
Okej, dobra. Ulepszenia od razu może tak bardziej agresywnie byśmy zagrali, to bym dał w
Co byś dał?
Sharpnessa ulepszenie.
A ile mamy diamentów?
Ja też mam dwa.
Dobra, wyrzuciłem żelazo.
Ja mam 3.
Dobra, czyli my jesteśmy Blue One.
Jaja.
Jej.
Blue team, blue team, najlepszy jest.
O jej.
Jak ci nie pasi, to weź. Wejdź.
Dasz mi diamenty? Najlepiej do Ender Chest. A nie, tu chyba jest osobny Ender Chest.
Tak, Ender Chest jest osobny.
No, osobno jest.
Dobra, Bisiek jestem. Lecimy gdzieś na szybko?
No, o ja tylko... Masz.
Emeraldy, okej, dobra, dobra.
Mm. Czerwone parówy tu są. Czerwoni już sobie endstone'ami obudowali.
Czy oni mogą iść do nas? Są przy diaksach.
O, zieloni idą.
Jacek jest w żółtych, to spoko.
Ktoś podskoczył, wszedł, cofnął się. Się co?
To ile tam macie tych diamentów?
Dobra. Dwa.
Tylko 2?
Tak. To tu biłem się z zielonymi, ale jakbyś dał, to byłoby fajnie. Też.
Dobra, ja lecę z dwoma szmaragdami, żeby ktoś wykorzystał.
Mhm.
Mam 4 diamenty.
Okej.
O, to daj, to ja już mogę kupić.
Dobra, do skrzyni szmaragd.
O, to miał sobie. <laughs>
Okay. No, co za bisiek.
<laughs> O nie.
No, nieźle.
No masz.
Patrz.
Zieloni znowu tu idą, jakbyście... Muszę jeszcze bardziej.
Ja tu robię pułapkę na żółty.
Dobra, dobra. Mam jednego diamenta, to go tam do skrzyni daję. Pyk.
Okej, tutaj 12, to w sumie...
Buduje się do nas od góry, jak coś.
Aha, zielony jakiś. Złamas.
Tak, prawdopodobnie TNT nam będzie chciał zrzucić.
Już jest na górze.
Okay. Dobra, dobra. TNT nam nie postawi, to jest ważne, bo TNT nie wybucha. Nice, Vertez tam.
Ja podkładki mi trochę zabrakło, kurde, na ekranie. Znaczy no. Dobra, jest.
Okej, nice, dobrze. Ile macie emeraldów?
Ja tam do skrzyni wkładałem, jak coś miałem.
Okej.
Tak jakby coś. Uff, pół serduszka.
Furnace nam sen z
Mam pomysła, mam pomysła.
Zieloni znowu idą.
Znowu zielony?
No, zieloni idą.
Jak chcesz, to możesz zginąć, wtedy szybciej HP ci się odnowi, tylko wyrzuć wszystko.
Ni, ni, ni.
No dobra. <laughs>
Sorry. <laughs>
Na górze biegnie dwóch jeszcze zielonych, jak coś.
Ja pierdzielę, co za...
Uczepi.
I jeszcze żółci do nas gonią. <laughs>
O, poleciał, dziękuję.
Ej, czemu my zawsze taki fokus mamy? Ja chyba nick muszę zmienić. Bo oni chyba widzą, że mam youtubera.
Proponuję rangę. Kurde. A czerwoni sobie środek przejęli. I teraz przytrzymują.
Tutaj żółty, jakby ktoś ten.
Dobra, ja do niego tam idę.
Mhm. Leci żółty, spadł, nawet nic nie zrobił.
Dobra, ulepszam nam sharpness w takim razie.
Okej, dobrze, dobrze.
Dobra, wywaliłem znowu typa. Ten sam. O kurde, zginąłem.
Okej, dobra. O nie. Na ni.
God damn it. Chociaż moje itemy zostały?
Niszczy, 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 niszczy. Już do łóżka się dobierał, Vertez przebiegłeś wokół niego.
Ulala.
Nie, wiesz co, bo ja po itemy leciałem, a i tak mojego mieczyka nie odzyskałem, czyli nie dropią mieczyki, dobra.
Ile mamy emeraldów? 4. Jeszcze 4. Poszedłbym na środek po emeraldy, bo wtedy będziemy obsydian, a to jest dosyć
Nie,
Ej, czy oni nam całą drużyną
ważne.
zieloni idą?
nam robią wloty? Ej, Bisiek, weź leć do nich rozwalić im łóżko. Zielonym. Jak oni tutaj tak lecą. Dobra.
Radzicie sobie tam, bo ja jestem na środku.
Tak, easy peasy.
Okay.
Niech ktoś do zielonych pójdzie, bo to są czuby. Jak oni nam tak atakują, to można im wlecieć.
Tylko że oni nie mają dostępu do środka w ogóle. To jest ten problem, że musiałbym się od zera budować do nich.
Mhm, rozumiem, rozumiem.
Więc żeby mnie nikt nie stracił, to będzie dobrze.
Kurde. Się czają. Wszyscy, kurde.
Ale lagi mają tutaj ludziska.
No. Mają, mają.
Jest ktoś u nas na górze? Vertez?
Nie, nie, nie. To tam... Tamten idzie stamtąd.
Bo potrzebuję zamontować obsydian, tylko że jak zacznę rozwalać, to może... O, to dobra, spadł sobie sam, dobra.
<laughs> Dobra, luzik.
To ja rozwalam.
Luzik, pospadali, Bisiek tam właśnie też zepnął.
Patrz, patrz, żeby ktoś teraz na mnie wbił, bo...
Luźno. Ogarniam, ogarniam. Oni dopiero tam się czają z daleka.
Okej, mamy obsydian. Dobra.
Masz jakieś diamenty Nondoran?
Nope, jeden skrzyni.
O, dobra, to idealnie chyba. Ulepszam nam... Mogę bardziej ulepszyć? Nie, dobra, to ulepszam nam zbrójkę, co wy na to?
Okej.
Cyk.
Dzięki. Co ci zieloni kminią? To kmińcie różne rzeczy, a tutaj stoję cały czas na obronie.
Dobra.
Kurde, tu rzuć spadnę i że do nich idę.
Powiem łóżeczka. Pyk, pyk.
Dobra, jednego zrzuciłem, ale nic nie miałem też przy sobie, to okej.
Tam się żółty czai, czekaj, żółtego zepchnę tak dla beki.
No, bardzo dobrze. O!
<laughs>
Dobra.
O nie, to był Jacek. <laughs> O nie.
O nie.
<laughs>
A to dlatego się tak fokusują, to już wiadomo wszystko.
<laughs> Nie widziałem, no widzę, że sobie ktoś stoi na moście. Na samym środku mostu 1 na 1, no nie? To strzeliłem.
To za wariacy.
<laughs>
No i pyk.
No już mamy jednego tutaj zielonego. Od góry.
Mhm. Idę po emeraldy jeszcze. Tak se strzelę dla beki w niego.
Dobrze, dobrze.
Dobra.
Mamy regenerację przy naszej bazie jak coś. O!
Nice, dobrze. Niszczy, niszczy.
Zabiłem.
No już go nie ma.
Dobra. Okej. O.
Dobra, ja potrzebuję sobie kupić jeszcze jedną tą wyrzutnię. Pyk. I potrzebuję trochę wełny.
O nie, oni się nawzajem zabili. Kurde, czerwoni kampią u siebie.
Dobra.
Tylko łuk mają i tyle.
Dobra, okej. Okej. Potrzebuję kilofu, nawet jakiegoś narzędzia. 10 żelaza. A, to spoko.
Szykuje nam się dosyć długi meczyk niestety.
Mhm. No bo mamy wjazd ostry, no nie?
Mhm. No i przez to nie możemy się rozwijać.
Dobra. Okej, jakąś obronę tutaj mamy, widzę.
Zniszczyłem zielonym łóżko, jak coś.
O, nice, bo ja właśnie
Nice, dobrze.
Nice.
się do nich przygotowywałem. Także super, dobra.
Ale to na żółtych możesz wjechać, bo oni też tam nie mają za dużo. Czerwoni pewnie mają już obsydian, bo oni zajęli środek dosyć porządnie.
<laughs> To beka z zielonych. No to dobrze powiedziałem wcześniej, żeby im wjechać, no nie?
No.
No, gitara, gitara, dobra. W takim razie to ja zmieniam taktykę.
Dwa emeraldy.
Także bardzo dobrze mi Shimi, że pomyślałeś o tym samym, o czym ja pomyślałem później. <laughs>
Żółty jest na środku.
A, dobra. Czy ktoś jest w bazie oprócz mnie jeszcze?
Żółty poszedł się bić z czerwonymi chyba do niego.
Nie, bo tak chciałem wyjść, ale tak patrzę, to jest tylko ja tutaj jestem. <laughs>
O nie, to Jacek.
Przydałoby się, jakby ktoś mi podrzucił parę bloków na wyspę z diamentami, bo nie ma jak z niej uciec.
Aha. <laughs> To nieźle.
Dobra. Tylko by mnie stąd nie zdjęli. Tam widziałem, że jakieś... No właśnie, że strzelają.
No. O, nice. <laughs>
<laughs> I cyk, dwóch naraz.
Nice.
Dobra.
I cyk dwójeczka.
<laughs> To uczucie, kiedy myślisz, że kiedy chcesz zaszpanować, ale ktoś ci strzela petardę i razem z kumplem stwierdzacie, że to jednak był bardzo głupi pomysł.
<laughs>
Żeby nie było, też właśnie robię bardzo głupi pomysł, ale to nic.
Wiecie co? Możemy spróbować wjechać im na żółtych.
Mhm.
I ja tam wjadę na niewidce, wy zrobicie zamieszanie, a ja zniszczę.
No Rafał, nie bądź taki, Rafał, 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 no nie, nie, Rafał, Rafał, Rafał. No masz ten Rafał, no. Dobra, ale bez kitu, jak razem, powiem tak, jak wlecimy tam, w dwie osoby damy radę, bo mamy bardzo dobry damage tak naprawdę z mieczyka żelaznego.
Tak. Ale ja wlecę na niewidce, no nie? I nie będą mnie widzieć.
No. Jakby ktoś mi 5 złota podrzucił.
Wiesz co, mam...
Dobra, dzięki.
Jeszcze tu jedno.
O, dobra, czerwonych ktoś łóżko
O, dzięki.
Dobra.
zniszczył. Świetnie.
No i spoko.
O, to dobrze.
Jak coś jeszcze jeden jest...
Vertez, chodź wiedźmy.
Jak coś jeszcze jeden jest zielony, żeby nam tutaj łóżko nie rozwalił tak w międzyczasie.
Chodź. Wiesz, to może być nad nami.
No bo ci zieloni to takie kurde raczyska były straszne.
Czerwonych już nie ma?
No nie ma czerwonych.
O, właśnie widzimy.
No.
Dobra, to co, do żółtych lecimy? Ktoś zostanie na wyspie?
Tak.
No.
Biś ktoś, bo ja mam potkę niewidzialną.
Bo ja już wybiegłem.
To Vertez, weź potkę. Tutaj, masz. Jak ją zażyjesz, to jesteś całkowicie niewidzialny dla...
Dobra.
I możesz już zażyć, bo ona 30 sekund trwa, więc to...
Mhm.
Tylko mieczyk nie trzymaj, mieczyku nie trzymaj, bo wtedy widać.
Jasne, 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 jasne.
Rympać, rympać.
Kilo wziąłeś?
To kurde, jakiś zwykły. God damn it, Jacek! Nie nagram już twojej mapy. Nie ma opcji, usuwam maila. <laughs> Podgląda, kurde, gdzie jestem.
<laughs> O nie. Ale wiedział, że się będziemy chcieli wbijać w tym.
Mhm.
Niewidko.
Ja muszę sobie, wiesz co, kill off lepszy, bo...
Dobra, zabici! Dawaj Bisiek, szybko dasz radę teraz, zniszczyć łóżko.
Aj.
Nie, też nie.
Ach.
<sighs> To ja sobie zbieram.
No kurde. Ale
A, w sumie nie zbieram. <laughs>
to wbijanie na niewidce nie ma na nich sensu tak naprawdę, bo i tak będą...
Nie ma sensu. W ogóle nie ma sensu. Dobra, ulepszcie sobie kilofy, bo ja tego nie zrobiłem przed chwilą i to był błąd.
No.
Naprawdę to był błąd.
Dobra, ja pójdę po jakieś emeraldziki, których nie ma na środku.
Tak. Dobra, czyli tylko my mamy łóżko i żółci mają łóżko. Dobra.
A mamy obsydian?
Mhm.
Tak, tak.
Tak, mamy obsydian.
No to easy.
Przydałoby się założyć, za diaksa jest trap, tylko nie wiem.
Na naszym dachu jest zielone jak coś.
No właśnie tak się domyślam.
Co za paruwa zielona.
Właśnie widziałem, jak zeskakiwał. <laughs>
To jest czub taki ten zielony, że masakra.
O, pije potkę, pije potkę. Będzie na niewidce jak coś.
Niewidzialność.
Dobra.
Więc czekaj, trzeba czyhać. No 30 sekund to jest tylko, więc.
Słyszałem upadek.
No. O, rozwala.
Jest tutaj.
A, mamy obsidian. <laughs> Nie wiem.
Gdzie on jest? Tu się buduje. Buduje się w górę. Czekaj, wiesz co? Nie, nie, kurde, ale gościu masz... Normalnie jesteś bity, typie.
Golema nam zrzucił?
Aha.
Nie, to jest nasz chyba. Nie, to jest jego. <laughs> Ten golem już spadł.
To wbijaj tam po niego.
Kurde.
Co za typ.
Muszę wejść tak, żeby on tutaj mnie nie zepchnął. Dobra, on ucieka, on ucieka, on ucieka. Pali się, pali się. O, ale... What the fuck? Ale mi knockbacka zarąbał. Strasznego. Uff, nie lubię takich rzeczy.
On idzie u siebie, do siebie wraca.
Mhm. Kurde.
Dobra. Jak ktoś nam wbija na bazę?
Straciłem na niego.
Czy nie? A nie. Dobra. Ulepszone itemki.
Wiesz co, ten zielony...
No, maloła. Ma połowę HP ten zielony. Jest u siebie.
Ja do niego idę, ja po prostu nie, on mnie zdenerwował. <laughs> Że
<laughs>
Ta zniewaga krwi wymaga.
pilnujcie wyspy. Pilnujcie wyspy, bo ja po prostu, ja idę mu pokazać, że gościu, kurde, wkurzasz mnie przez cały mecz.
Patrz, żeby ktoś na niewidce nie wbił do nas, bo wtedy...
No dlatego mówię, żeby ktoś czuwał tutaj.
To można alarm w ogóle mieć?
Wiesz co, teoretycznie tak, ale nie wiem na ile on...
Ty, ja nawet do typa nie podszedłem. Ogarniasz?
Lol.
Jakiś cheater.
No tak jak, nie no już nie mówię, bo w każdym odcinku kogoś mówię, ale dosłownie, kurde, nawet nie byłem w zasięgu tego uderzenia. Kurde, paruwa straszna.
Dobra.
<laughs>
To ogólnie...
Na środku jeden żółty jak coś.
Przydałoby się zebrać diaksy. Dobra, to ja je
Nie, ja tu
Goni mnie chyba. Goni mnie.
zbieram.
poczekam, bo ja tak jak raszuję bez żadnego itemka, no nie, to nie ma sensu, nie?
Fuck, miałem.
Ja chcę
To
Miałem dwa emeraldy.
mieć mieczyk i chcę typa zbombardować.
emeraldy możesz zgarnąć z mida. Emeraldy z mida możesz zgarnąć.
No właśnie byłem tam, tylko mnie zrzucił w ostatniej chwili.
Aha. By się przydało na zbrójki diaksowe, nie?
Mhm.
<laughs>
No nie, no zabił mnie. Co za Jacek. Skampił się
Ten
Ale ten
i zabił.
Jacek.
krystal to kurde mnie wkurza, no mówię, do dwa razy mi takiego knockbacka zarąbał.
Davis jest.
Jakby kurde.
U nas, u nas, u nas, u nas.
Gdzie?
<laughs> Zobaczył, że jest obsydian i spieprał.
Zaczął. <laughs> Zaczął kopać chyba jakimś słabym.
No jest u nas, znowu wyleciałem, ja pierdzielę.
Jest u nas, nie widzę. Na jumbuście skacze.
Co my z sotnami zasranymi gramy? Ja pierdzielę.
Dobra, spadł.
Sotny do domu, wypierdzielać.
9 diamentów miał.
Ja pierdzielę. Masakra. Ile jeszcze razy wypadnę w tej grze? Halo.
Ma ktoś jednego diamenta w enderze?
Obsydian żółci też mają.
No mają, bo kurde.
Ma ktoś jednego diamenta?
Długo siedzą.
Hihihi, drewnianym mieczem dwóch zabiłem. Ha, ha, ha.
Okay.
Zniszczyłem łóżko.
Dobra, trzeba odgarnąć diamenty.
Nice, dobrze. Dobrze, dobrze.
O, nice bisiek. Dobrze. <laughs>
Nice.
No. To jeden zielony nam został.
Okej, gitara, gitara.
O, to dobrze odwróciłem uwagę, nawet nie wiedziałem o tym. <laughs>
<laughs> Git.
No.
Gites, gites. Bisiek wyjaśnia dzisiaj. Dobrze, dobrze.
Mhm. Wiecie co, to wy gońcie za nimi, a ja będę pilnował.
O, wypadł.
I to w sumie żółtych i zielonych nasz team wyeliminował, można powiedzieć, w sensie im
Czekaj, czekaj, odejdź,
No.
łóżka.
odejdź, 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 niech on spadnie, niech on spadnie, niech on spadnie. Jest, jest, zabiłem.
Nice.
<laughs> Nice. No, teraz to ja kogoś zepchnąłem.
Ha, ha, ha.
Ma ktoś jednego diaksa? To nam chyba.
Nie.
Co?
Jak to?
No. Nie widzę.
Fuck.
Dobra.
No pewnie ten frajer zielony.
Dobra, ale nas jest więcej.
A, zginąłem.
No zielony uciekł.
No tak.
O, Wysiek już.
Ja pierdzielę. Inaczej tego nie nazwę. Dobra, 3 na 3.
I ile diamentów chciałeś? Bo mam dwa.
Jednego, to wezmę nam prota.
Masz.
Jak pisać na głównym tutaj?
Dobra, to...
Z wykrzyknikiem przed staniem.
No chyba nie.
Nie.
O nie, jest dobrze. Teraz trzeba uważać, żeby was nie zrzucili, no nie, bo to jest...
Tak, tak.
Jak stoimy na tym, to obydwoje dostajemy rzeczy. Tak.
Okej. Nie, ja teraz potrzebuję się uzbroić lepiej. Mnie tutaj za bardzo wyrzucają dzisiaj.
No.
No mówię, ten zielony to straszny rak, to jest, kurde, level setny.
Za 12 golda mamy żelazne zbroje. Trzeba się dozbroić i iść.
Ej, nie idźmy sami, nie idźmy sami, bo ten zielony, mówię, on może ma jakąś aurę odpaloną.
Ja bym poszedł na mida, guys, żeby ogarnąć emeraldy.
No tak. Strzelają do nas. No tak, tylko uważaj, żeby cię nie zrzucili, no.
Jeden żółty jest na środku.
To niedobrze.
Ej, to weź tam się dobuduj, to polecimy na środek Mishimi razem.
No, okej.
Nie rób ścian, nie rób ścian, bo jak poleci kula uderzeniowa, to i tak spadniesz. Ja ci powiem, jakby coś leciało.
Wysala z łuku to może być... Dobra, biegnij, biegnij, biegnij po prostu. Oni są...
No uwaga, uwaga, żółty idzie na środek, tylko też trzeba uważać na zielonego, bo on w każdym momencie może się pojawić i atakować.
Dwóch jest chyba. Dobra, idziemy?
Zielony jest na czerwonej.
Dobra, chodźmy, musimy, idziemy, idziemy, idziemy.
Czerwonej wyspy. Dobra, chodź.
Ty kurde, ale zrąbałem, przecież jak ten żółty tutaj się budował, to ja go mogłem rzucić. God damn it.
Dobra. Przejdźmy środek, ja bym trzymał środek. Bo to jest diaksowa zbroja, której oni mogą...
No.
Masz diaksowo?
To jest najbezpieczniejsze.
Nie, ale mamy emeraldy, oni nie będą mieli, no.
Żółci się generalnie kręcą dookoła, jakby nie patrzeć.
Tak.
Łuk by się też przydał.
Wiesz co, ja mam te... Fireball.
Mhm.
Jakby.
No ja też mam dwa, ale...
To też trzeba uważać, jakby ten zielony na niewidce wleciał.
No.
Bo to będzie rip. <laughs> Ale to jest
<laughs> No będzie.
Zielony jest w diamentach.
spoko, bo stąd nie spadniemy. Tutaj możemy trzymać ten środek normalnie.
Zielony w diamencie jest.
No. Jeden żółty jest ultra.
Ale w sensie, że ma diamentową zbroję, czy że...
Ma żelazną.
Okej, dobra.
A z żółtym się klepie.
Ale powiedz, jakby ktoś szedł po jednej kładce, to możemy go zrzucić.
Jest dobra, nie ma zielonych. Nie ma zielonych, nice,
Nice, dobrze.
Nice.
nice, nice, nice. Dobra. A tamtego tak nie odpychał, kurde, to ja miałem jakiś niefart. <laughs>
Kurde.
O nie, kurde.
A, do tyłu go. Do tyłu go odpychnąłem.
Zrzucili cię?
Nie.
Już myślałem.
Dobra, czyli ten... Aha, to Jacek tam wybija.
Ta Jacek został i ten paker jakiś.
Mhm. Jacek sobie diaksy zbiera.
Niedobrze. Bo tutaj da się kupić ulepszenie, że lecą ci emeraldy.
Mhm.
Serio?
Tak, tak, tak.
I nie ma Jacka. Wyeliminowałem.
Nice.
Dobra.
Dobra, to został nam jeden.
No, jest na u żółtych.
Możemy do...
<clears throat> Dobra. Tylko trzeba tak polecieć, żeby on nas stąd nie wypchnął.
Tak, to mów jakby coś leciało.
Ej, stop, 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 stop. Ej, stop, stop.
Czekajcie chwilę.
Wracajmy do bazy. Enderperły da się kupić.
No.
No tak, jak wlecimy.
Emeraldy tylko potrzebujemy. 2 emeraldy chyba na jedną enderperłę.
Tylko uważajmy, żebyśmy petardu nie dostali w trakcie biegu.
Ile macie emeraldów? Albo żeby ktoś się nie poślizgnął, bo to też czasami bywa.
Mhm. Dobra. Pyk.
Ale przez to, że nam zniszczył łóżko, to jest trochę więcej emocji. Tak to byśmy easy wygrali.
Mhm. Tak, tak. <laughs> Enderperła.
Nie, 40, 46.
4 szmaragdy za perłę.
Aha.
4 szmaragdy.
4. A ile macie?
1.
Szmaragdów.
Ja mam 2.
To odrzucę ci i wy wlecicie, a ja tam powoli mogę go przelać.
Czekaj. Wrócę na mida, bo na midzie się...
On idzie do diaksy, on idzie na diaksy. Poszedł na...
<laughs> Mówisz?
Tak, tak, tak.
No jest tam, no.
<laughs>
Tylko tak zniszczę mu ten most, żeby go oddzielić od tego, od...
Dobra, okej, okej.
Ktoś się tepnął.
Teleportował się na czerwoną.
Gdzie jest żółty?
Dobra, ile masz emeraldów?
Żółty jest u czerwonych.
Dwa. A ty ile masz?
Ja mam 6. W sumie jak samą zbroję można kupić.
Nie, to lepiej emeraldy.
A wait, bo ja bloków nie mam.
To kup dwa te.
To dorzuć te... A, dobra.
I kup dwie enderpearły, to lecimy po prostu na nich, bo on nie miał enderpearły.
Dobra.
Dobra, 3 perełki mam.
Daj, jedną.
To masz.
Masz trzy perełki?
3 emeraldy.
Znaczy nie, sorry, 3 szmaragdy mam.
Okej, dobra, gdzie on jest?
U czerwonych.
Vertez, masz perłę?
Ej, chwila, chwila, chwila. Wlecimy mu. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Czekaj, ja się wracam, bo ten...
Czekajcie. Dla bezpieczeństwa
Bo nawet bloków nie mam. No.
Weź, nie spadnij.
ja bym zebrał jeszcze diamenty,
Strzela do nas. Ze środka chyba.
No.
żeby sobie ogarnąć prot 3.
Uważajcie, strzela.
O panie, strzela. Uważaj, mów jakby strzelał.
Dobra,
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
ogarniam Pro 3. Dobra, mamy Pro 3.
Gdzie on jest?
U czerwonych.
Czerwony.
Czyli
Co on z
A to on...
naprzeciwko?
drugiej części mapy wali?
Tak, on... Tak, on z drugiej części w ogóle.
Widzę.
Wiesz co, on ma chyba kolegów, że spektatuje. Ale salwa poszła.
No i to nic mu to nie zrobiło.
Ma łuk. Uważajcie.
Ale tu mamy perły, to...
No właśnie, ja perły nie mam. Ale jak mu Nie, bo tam było ile?
Nie kupiłeś sobie?
6 szmaragdów?
Mhm.
Dobra, ja mogę ci kupić. Tu pójdę.
Mhm.
To idź kup i wlecimy po prostu. Ale on będzie się tego spodziewał, bo oni są chyba na dwie...
Ma 15 życia. Ma 15 życia.
Ej, bo bez kitu on też może mieć perłę i on może czekać tam wlecimy, żeby uciec.
To dlatego nie wszyscy my przecież możemy, nie? W sensie dwie osoby, a jedna może zostać.
Ty,
Ty,
I zeskoczył.
on sam zeskoczył.
spadł, spadł.
GG.
Co to było?
Ja już myślałem, że będziemy się bić, a tu...
No.
Nie.
Takie przygotowania, ten...
Napisałem BGGG, bo był zły koniec, ale ogólnie GG.
Widzi.
No.
<laughs> Wytyf. Co to?
Takie przygotowania na to, żeby zeskoczył.
On...
Ja wychodzę, ja nie gram z nimi, halo, bez kitu. Tyle czekamy na to finałowe ubicie, żeby kurde typa zdjąć, a typo stwierdza, a jestem terrorystą, robię zamach na swoje życie, yo.
A on zyskał.
Nie.
Dobra, no nic, no mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarzyk. <laughs> Dajcie znać, czy chcecie więcej Bedwarsów w komentarzach, ale koniecznie dajcie znać, bo jak nikt nie da znać, no to przykro mi.
No.
Tak, dlatego dajemy znać. O, to ten, dzięki, na razie, cześć. Hej, hej.
Papa. <laughs>
Dobra.
Cześć.